Ulti zabija Lee Sina. Tutaj z ulti od Sony, fenomenalna walka. Ulti popalony, naprawdę Ezreal zgarnia tutaj kolejnego killa. Ezreal double kill. Czy będzie triple dla Eza? Powinien być tutaj triple dla Eza. Tak jest. Triple kill dla Ezreala. Naprawdę, naprawdę fajna walka w wykonaniu drużyny niebieskich. 4 za 1. Fenomenalnie, fenomenalnie to rozegrali. Tutaj widzimy, że tak na dobrą sprawę wszystko powoli zaczyna znowu być wynik tego meczu otwarty. Będzie zrobiony ten turret na pewno. W międzyczasie Ezreal powraca tutaj z red buffem. Będzie tutaj pchana ta wieża. Pytanie, czy będzie pchanie do inhibitora. Za 6 sekund wstanie dopiero jungler. Tylko czy jungler pomoże to utrzymać? Moim zdaniem powinni próbować, pomimo tych zadawanych obrażeń, powinni spróbować ubić tą wieżę. Tak jest, wieża zostaje ubita. Tutaj niebiescy poszedł ping, żeby wrócić. Spingowany dragon, także powinni chyba już wrócić. Tak jest, wracają. Obstawiam, że tutaj będzie robiona dragon, przynajmniej próba tego dragona. W międzyczasie Kazik tutaj zabiera blue drużyny niebieskich, zgarnął tego blue. Powinien go oddać mimo wszystko, moim zdaniem, Orianie, no ale niestety. Tutaj będzie robiony smok. Pada Lee Sin. Nie wiem, czy niebiescy niezbyt chciwi, niebiescy zgarniają tej killa, no przepraszam, zgarniają smok, ale Kazik pada, tak jest, Kazik pada. Smok za Kazika, moim zdaniem dobra wymiana. Kulka od Oriany, matko boska, jakie obrażenia. Lee Sin bardzo agresywnie tutaj, bardzo agresywnie cała drużyna czerwonych tutaj, ulti od Sony, które zeslowowało, matko boska, obrażenia od Oriany są tutaj kosmiczne. Ulti poszło tutaj w Orianę, właśnie Oriana pada zabita przez Lee Sina. Ulti od Maokai, który zmniejsza obrażenia w tym kręgu zdawane. Ezreal pierwszy kill, czy będą kolejne kille od Ezreala? Ezreal, popatrzmy na tego zawodnika, uważam, że tutaj double kill Ezreala. Czy będą kolejne kille? Popatrzmy. Triple kill od Ezreala, czy będzie quadra i penta? Popatrzmy tutaj. Bardzo, bardzo duża szansa tego Ezreala. Pytanie, za kim poleci. Aj, niewiele, niewiele brakło ten Lee Sin tutaj naprawdę, naprawdę dużo, dużo szczęścia w tym jego zagraniu. Widzimy tutaj Lee Sin bardzo, bardzo agresywny build. Bloodthirster ma tutaj dodatkowo Trinity Force'a i Last Whispera. Naprawdę, naprawdę widzimy tutaj ofensywnie, ofensywnie ten Lee Sin będzie tutaj wchodził w nich wszystkich. Pytanie, czy nie ma trochę za mało HP. Ma 2300. Moim zdaniem teraz byłby dobry tutaj boost do jakiegoś HP. Jednak Lee Sin chyba zdecyduje się na Guardiankę. Widzimy Chain Vesta. Obstawiam, że to będzie Guardianka w tym momencie. Jak wygląda wynik w goldzie? 49 do 48. Pierwszy raz w tym meczu drużyna niebieskich na prowadzeniu w goldzie, w killach 2 w plecy, ale popatrzmy na tego Ezreala tutaj Infinity z Trinity Force, naprawdę kosmiczne obrażenia, 12-2 na Ezrealu, 14-4 na Lee Sinie. Widzimy, że Lee Sin i Ezreal są powiedzmy czempionami swoich drużyn. Pytanie tylko, czy Lee Sin tutaj będzie miał szansę Pokazać to, jak bardzo wartościowe są te kille na nim. Moim zdaniem tutaj dużo, dużo lepsza sytuacja drużyny niebieskich, ponieważ Ezreal tutaj 12-2, także jeszcze popatrzmy, ile golda mają poszczególni, więc Ezreal 1400, więc na pewno coś będzie mógł tutaj kupić. Widzimy, że tutaj drużyna czerwonych raczej była w sklepie, zrobiła zakupy. Widzimy tutaj jakieś przepychanki na midzie. W międzyczasie Kazik pusznął tego bota, powinien go sobie spokojnie zrobić. Poleciało bardzo dużo pingów po dżungli. Czterech, pięciu zawodników drużyny czerwonych we własnej dżungli. <clears throat> Lukaszenko dalej bez Orakle. Powinien chyba kupić już tego Orakla. Przydałby się znowu, widzimy Frozen Heart, Sureleya także. Typowe, typowe itemy tutaj dla Maokaja, który jest tankiem, naprawdę bardzo dobrym tankiem. Ja stawiam go z czempionów tankowych w tier 1. Jego ult jest fenomenalny w late game, naprawdę ratuje, ratuje bardzo, bardzo często tyłki teammateów, także bardzo, bardzo dobre ult niewątpliwie. Zobaczmy, co tutaj będzie na midzie. Drużyna czerwonych bardzo agresywnie pcha tego mida. Wyrównane teamfighty ze wskazaniem na drużynę niebieskich, ponieważ jeżeli ten Ezreal będzie pokryty, on tutaj spokojnie, spokojnie wysoluje całą drużynę czerwonych. Jeżeli tylko będzie dobrze pokryty, to powinien poradzić sobie z tym wszystkim. W międzyczasie jeszcze red buff dla Ezreala. Widzimy tutaj Ezreal Last Whisper w połączeniu z Infinity i Trinity, także naprawdę, naprawdę mocne, mocne obrażenia od Ezreala będą tutaj zadawane. Uch, Jezu, widzimy, jak siadł tutaj na Gravesie. Momentalnie, momentalnie życie spadło do jakichś 40%. Graves tutaj zdecydowanie, zdecydowanie w gorszej sytuacji od Ezreala. Widzimy, jak bardzo ważną postacią jest AD Carry dla każdej z drużyn. Tutaj niesamowite, niesamowite obrażenia zadawane przez tutaj Ezreala. Na pewno tutaj zasługa, duża zasługa supportera Sony w tej drużynie, także że Ezreal też tak mógł wyjść, ponieważ dobrze, bardzo dobrze tam supportowała go na linii w teamfightach tutaj kryje. Ezreal chyba zgarnie tutaj killa, nie ma szans, tak jest, Ezreal tutaj zgarnia killa na AD carry drużyny czerwonych. Czy to będzie final push? Popatrzmy, inhibitor drużyny czerwonych jest tutaj obijany. Obijany tutaj Ezreal na full HP, wszyscy na full HP, popatrzmy. Moim zdaniem tutaj tak jest, tutaj rzuca się Maokai w drużynę, czy ulti od Sonda i jeszcze ulti od Orianny, kosmiczne obrażenia. Tutaj po prostu już jest rzeź nie wyjątek. Ten Ezreal, tutaj obrażenia, które zadaje, są po prostu kosmiczne. Kulka od Orianny jeszcze. Ezreal tutaj próbuje, chyba jeszcze próbował tutaj zabić coś, ale nie udało mu się to.
Za 15 sekund wstanie AD carry drużyny czerwonych. Ping poszedł na Barona. Jeżeli tutaj się cofną, drużyna czerwonych na pewno, na pewno nie będzie miała jak przerwać tego Barona. Zanim wstaną, ten Baron już będzie padał, także drużyna niebieskich w bardzo, bardzo dobrej sytuacji. Widzieliśmy naprawdę tutaj fenomenalną grę z ich strony, pomimo dużej, dużej przewagi tego Lee Sina w mid-game'ie oraz tamtego teamfighta, w którym ten Lee Sin naprawdę chyba było 4 za 1. Pomimo tego golda i powiedzmy tej przewagi tutaj widzieliśmy, że drużyna niebieskich nie poddała się, naprawdę bardzo dobrze gra. W tym momencie jeszcze Baron dla nich w Global Goldzie 4K do przodu, także tutaj prawdopodobnie będzie powrót do bazy, zrobienie jakichś zakupów i tutaj final push. Ezreal tutaj dość chciwie, naprawdę dość chciwie tutaj widzimy Greedy Ezreala, który czeka, czeka w tych krzakach, aż ktoś przejdzie i będzie mógł go wysolować. No nie będzie miło, jeżeli w pięciu by na niego wpadli, ale tutaj na nic takiego się nie zanosi. Ezreal tutaj jest ward postawiony z obu drużyny, widział tego Gravesa, ale cały czas czeka. W międzyczasie Maokai z Orianną puszują, puszują tego mida. <clears throat> Kazik na topie, nie rozumiem takiego split pushu, powinien się do nich cofnąć, nie ma żadnej możliwości teleportu, także powinien trzymać się drużyny. Tutaj 37 minuta, tutaj nie powinno się już chodzić samemu, chyba że właśnie mamy na Summoner Spellu teleport, który pomoże nam przedostać się do drużyny, ewentualnie Gramszynem, który może się zultować, lub Twisted Fate'em, który też to swoje ulti ma już nie na całą mapę, ale dość duży zasięg, także nie powinno moim zdaniem robić takich split pushy. Kazik tutaj cofnął do bazy, wraca na mida trochę daleko, nie powinien niebiescy tak bardzo, bardzo odważnie wchodzić, pomimo tego Barona. Patrzmy, tutaj poszedł Ping na ten turret, ale czy warto? No tak, tutaj zawodnicy niebiescy idą ten turret, tutaj Ezreal za połówkę HP z beczki wyrwane, ulti Ezreala w ostatniej chwili tutaj użył swojego E przeskoku. Kosmiczne obrażenia zadawane przez Gragasa, widzimy, jak duże obrażenia tutaj, czy ten Ezreal da radę uciec? Sfleszował się. Ezreal tak, da radę uciec, tutaj naprawdę, naprawdę dużo szczęścia tego zawodnika i popatrzmy tutaj ulti od Orianny za połowę HP wpada, ulti od Sony, ulti od Ezreala i Maokai wpada w resztę zawodników. Tutaj popatrzmy tutaj drużyna niebieskich tutaj koncertowo w ich wykonaniu i Ezreal, i wpada na plecy Ezreal, który powinien tutaj chyba spróbować. Jednak nie, drużyna niebieskich zrobi sobie spokojnie tą wieżę, zrobi sobie tą następną wieżę, 66 tysięcy golda przewagi, prawie 7, także wydaje mi się, że drużyna czerwonych w tym momencie nie ma zbyt dużych szans, żeby odwrócić los tego spotkania. Pierwszy kill Ezreala.
Popatrzmy, patrzmy, czy Ezreal tutaj będzie bardziej chciał, może jakaś kwadra, tudzież kwadra, maksymalnie kwadra już nie będzie, ewentualnie triple będzie, także Ezreal tutaj naprawdę solidne obrażenia. Ezreal zabija Gragasa, Kazik rzuca się na tego Gravesa, w międzyczasie tutaj Ezreal zadaje duże obrażenia. Orianna zabija tego Lee Sina. To jest GG dla drużyny niebieskich, naprawdę fenomenalna gra. Propsy dla Łukaszenki, że chciał się wrzucić tego repa, naprawdę bardzo fajny replay. Jeżeli masz jakieś następne, chętnie przyjmę, chętnie wstawię, naprawdę fajna gra, podobała mi się. Drużyna niebieskich pokazała naprawdę klasę w tej grze. Ewidentnie, ewidentnie pokazali, że potrafią grać w Lola i się nie poddają. Propsy tutaj dla nich naprawdę. Jeżeli macie jakieś ciekawe replaye, chcecie, abym pokazał je na moim kanale, wysyłajcie je na mojego maila, który będzie podany w opisie tego wideo. To wszystko na dzisiaj, dziękuję i do usłyszenia.